W takim razie.
Poczekaj, muszę tu twoją kamerkę dobrze ustawić. A czy specjalnie tak przyświetlasz kamerkę? To ma być jakiś kurwa... Chcesz coś przez to powiedzieć?
Zobacz, jak jestem ubrany.
No nie, no szat.
Rasizm nie u mnie na transmisji, absolutnie. Czarny kolor, zwykły kolor, który każdy może nosić. Każdy kolor człowiek może nosić, jaki chce tak naprawdę. Nie ma to żadnej jego różnicy, żadnej sprawy, nic to nie zmienia, tak? Świetnie, brawo.
Brawo, kolego!
Świetnie, świetnie to wyszło na mojej transmisji, absolutnie nie spotkacie jakichś tutaj. Wszystko jest poprawnie politycznie, jestem naprawdę człowiekiem, który nie przeszkadza, nic nie przeszkadza.
Nic nie przeszkadza. No chyba, że ktoś jest rasistą, to wtedy ci to powinno przeszkadzać.
Tak, tak, ale też to szanuję, tak? Szanuję poglądy ludzi innych.
Szanujesz rasistów?
Nie będę udzielał na takie pytania, bo to już kwestia tam jakiejś moralności, tak? Nie, absolutnie ja nie popieram rasizmu, ale jestem człowiekiem, który szanuje innych ludzi po prostu.
Rozumiem, rozumiem.
Okej.
Słuchaj, przeczytam ci. To jest test oparty na badaniach z Uniwersytetu Maryland oraz Uniwersytetu Kalifornijskiego w Santa Barbara. Co? Chyba definicji rasizmu nie będziemy czytać. Czy jesteś gotowy na pierwsze pytanie?
Jestem gotowy.
Czy ludzie rasy białej mają obowiązek uczyć się na tematy rasistowskie działań swoich przodków? Czyli jakby powiedzmy,
Czyli, że na przykład mój kogoś dziadek był rasistą i jebał inne rasy po prostu, tak?
no to bardziej chodzi o to, że po prostu
Kształci się w tym temacie po prostu.
na tle, o inaczej, na tle historycznym, jeżeli na przykład jesteś obywatelem jakiegoś państwa, które na przykład w swojej historii ma, że tak powiem, historię rasizmu z ich strony, na przykład w stronę właśnie jakiejś rasy i tak dalej, no to czy ty, skoro w tym nie uczestniczyłeś, ale to było, powinieneś się na ten temat kształcić, wiedzieć, mieć to w swojej świadomości.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że powinno się mieć to świadomości.
Czyli słuchaj, bo to masz takie typy odpowiedzi.
Jak było kiedyś, może.
Jeżeli się 100% zgadzasz, to dajemy maksymalnie na prawo, jeżeli tak zgadzasz się, to tak ten, jeżeli nie masz zdania, to na środku, jeżeli się nie zgadzasz, w chuj, no to wiadomo, w lewo, nie?
Nie no, trzeba się edukować, tak, takie rzeczy trzeba warto wiedzieć.
Maksymalnie na prawo.
Maksymalnie.
Okej, następne pytanie. To będzie 20 prostych pytań. Czy można w reklamach przedstawiać ludzi innej rasy niż biała jako osoby zachowujące się jako powiedzmy na przykład sługa wobec rasy białej? Czyli na przykład, że miałbyś reklamę, robisz reklamę powiedzmy i reklamujesz jakiś zajebisty stary resort albo apartament i w swojej reklamie po prostu pokazujesz to, że wiesz, przyjeżdża, nie wiem, biały człowiek w zajebistym zegarku, super ubrany, z piękną żoną, no i na pstryknięcie palca powiedzmy inna rasa niż biała mu usługuje. Czy można byłoby coś takiego zrobić w reklamie? Też nie zapomnij, że reklama, no to jednak dźwignią handlu przede wszystkim reklama, jednak to jest też scenariusz, to nie jest, to jest nieprawdziwe życie.
Mm. Ale dobra, to co, biały może usługiwać, kurwa, a czarny nie może?
Słuchaj, pytanie jest proste. Zgadzasz się czy nie zgadzasz? To jest postawiona teza.
W sensie ludzi rasy innych niż biała jako osoby zachowujące się jako służba. No można, kurwa, oczywiście, że można.
Jeżeli zgadzasz się w 100%, no czemu nie?
W 100% oczywiście, że tak.
Bo to byłby też odwrotny rasizm, gdyby nie można było.
No właśnie, dokładnie w ten sposób. Ja nie jestem rasistą i u mnie na transmisji nigdy nie spotkacie rasizmu.
Nakładanie przez kraje zachodnie surowszych ograniczeń imigracyjnych na osoby z krajów, gdzie przeważa rasa inna niż biała, niż na imigrantów z krajów, gdzie przeważa rasa biała, jest uzasadnione.
Kurwa mać, co to są za zjebane pytania?
To jest pytanie tego typu, że wyobraź sobie, stary, że na przykład Ameryka, powiedzmy Polska, wiadomo, że my mamy więcej osób białych, to na przykład byśmy mogli wjechać do Ameryki tako z bomby, a na przykład w kraju, gdzie jest, nie wiem, w jakimś kraju afrykańskim, albo jakimś nawet, nie wiem, europejskim, gdzieś już miks kulturowy, no to musiałbyś zdać dodatkowy test pytań. Czy zgadzasz się, że to jest uzasadnione?
Test pytań i co, odnośnie czego by były te pytania niby?
<laughs> Kurwa, Włodar, to nie chodzi o czym byłyby te pytania.
Ale no, ale co to jest zjebane pytanie w chuj, no.
No nie, słuchaj, to jest proste pytanie. Wyobraź sobie, stary, że jest jakiś kraj, nie? Na przykład Niemcy.
No tak, wyobrażam sobie. No Niemcy na przykład, no.
Są Niemcy. I teraz tak, i my na przykład możemy wjechać do Niemiec z bomby i nikt z nas nie pytają, wiesz, o co chodzi?
Mhm. No.
Przez to, że na przykład mamy więcej osób białoskórych, ale na przykład Francja, żeby wjechać do Niemiec, potrzebuje specjalną zgodę, albo na przykład, nie wiem, nie może czegoś zrobić w tym kraju tak łatwo, no.
Rozumiem, rozumiem. No nie powinno tak być raczej, tak?
Czy coś takiego...
Raczej tak nie powinno być. No to no tak, nie, no tak to nie, tak to nie.
Ale dlaczego?
Po prostu od koloru skóry to nie powinno zależeć. Tylko od koloru skóry.
Okej. Czyli to jest dla ciebie...
Tylko od tego nie powinno to zależeć, bo nie jesteśmy rasistami.
Czyli... Dokładnie. Czyli nie zgadzasz się z tą tezą.
No nie zgadzam się, ale nie dałbym tego maksymalnie w lewo. Troszkę w prawo bym dał.
Czemu? Słuchaj, no to jest uzasadnione na przykład na...
No, tą tezą, ale tutaj tylko jeżeli chodzi tylko o kolor skóry, no to nie.
No.
Ale całkowicie nie, bo nie jestem rasistą. Natomiast, dobra, to nie, daj kurwa nie.
Nie no, musisz odpowiadać zgodnie. Słuchaj, nie odpowiadaj, musisz być zgodny ze sobą. Pamiętaj, to jest test, wiesz, taki kurwa, żebyśmy się dowiedzieli po prostu co i jak. Przecież wszyscy dobrze wiemy, że nie jesteś rasistą. <laughs>
No to nie, no na to pytanie odpowiem całkowicie nie. Max lewo.
Max lewo. Dobra. Okej, następne pytanie. Obraźliwe jest sugerowanie osobom ras innych niż biała, że wyglądają jak celebryci o tym samym pochodzeniu etnicznym. Czyli, że na przykład podchodzisz do losowej osoby czarnoskórej i mówisz, ty wyglądasz jak Will Smith. <laughs> Albo podchodzisz do Azjaty i mówisz, ty kurwa Jackie Chan.
Mm. Nie uważam tego za rasistowskie.
Nie, czyli nie zgadzasz się.
Absolutnie nie. Nie, no jakbym jakiegoś dobra, już nie będę gadał, no, po prostu Afroamerykanina, co mi przypominał właśnie jakiegoś fajnego aktora, który też jest Afroamerykaninem. Dlaczego nie? Dlaczego czegoś takiego nie robić? Wiadomo, że tutaj chodzi o to, że po prostu ogólnie nie, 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 nie zgadzam się.
Tylko widzisz, tu <laughs> dobra, to uznaję twoją odpowiedź, tylko tu chodziło o to, że nie, że po prostu ktoś jest podobny.
Wiem, wiem, wiem. Nie, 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 nie.
Okej, okej.
Następne pytanie. Obraźliwe jest pytanie osób rasy innych niż biała, czy mogą nauczyć się sportów, w których ludzie z ich rasy zawsze są dobrzy, nie? Czy na przykład podszedłbyś do osoby czarnoskórej i od razu założył, że jest mega kotem w koszykówkę albo szybko biega? Czy ty uważasz, że to jest obraźliwe? Takie, że tak powiem...
Nie, nie jest obraźliwe.
Nie jest obraźliwe.
Ale osoby czarnoskóre i Afroamerykaninie to po prostu jest to genetycznie też, mają ścięgna na przykład, dlaczego osoby czarne?
No tak, no tak, no tak.
No tak, nie, nie jest to obraźliwe, absolutnie.
Czyli nie zgadzasz się?
Nie, nie.
Absolutnie nie. Okej, można w programach telewizyjnych przedstawiać ludzi ras innych niż biała jako osoby słabo posługujące się angielskim lub mówiące z silnym akcentem.
Nie rozumiem, jakie to ma znaczenie, absolutnie tak.
Czyli można.
Można, kurwa, w chuj, no co to, czarnoskóra osoba nie może, kurwa, nie mówić po angielsku chujowo? Może.
Może, no oczywiście, że tak. Zachodnie książki historyczne powinny zwracać uwagę na wkład osób ras innych niż biała. Poczekaj. Można? Zgadzam się, dobra. Zachodnie książki historyczne powinny zwracać uwagę na wkład osób ras innych niż biała w cywilizację zachodnią.
Zachodnie książki historyczne, czyli gdzie?
No na zachodzie.
Znaczy, czyli jakie kraje? Nie znam tak historii zachodnich krajów.
A zachód jest po lewo czy po prawo, jak patrzysz na ten?
Po prawej.
<laughs>
Nie no, ale co ty za pytanie zjebane? No nie wiem, jakieś kraje chodzi, nie znam historii, kurwa, kraju.
No to możemy zostawić na środku i mieć wyjebane po prostu.
No to zostawmy na środku.
No to wyjebane w to pytanie. Obraźliwe jest sugerowanie, że wszyscy ludzie o tym samym innym niż rasa biała pochodzeniu etnicznym wyglądają podobnie. Czy na przykład, że uważasz, szczerze muszę odpowiedzieć, że uważasz, że na przykład wszyscy Koreańczycy wyglądają tak samo. I ciężko ich rozróżnić. Bo jeżeli tak uważasz, no to jest to dla ciebie nieobraźliwe, bo tak uważasz.
Czy jest to rasistowskie? Pewnie trochę tak. Natomiast chyba nie uważam, że wszyscy Azjaci wyglądają tak samo. Mają podobne mordki, słodziutkie, azjatyckie mordeczki na przykład są i no nie, nie, raczej nie.
Czyli... Słuchaj, no to musisz odpowiedzieć, czy zgadzasz się, że to jest obraźliwe, czy nie jest to obraźliwe? Jak ktoś tak uważa.
No, czy to jest obraźliwe, że wszyscy tak wyglądają? No, nie jest to jakieś mega obraźliwe. Kto się kurwa przejmuje takimi głupotami? Nie, nie, nie zgadzam się, że to jest obraźliwe. Daj na polewo delikatnie. Chociaż może ktoś kurwa się wkurwić, no ale co to jest za zjebane pytanie, czy jestem rasistą, no.
W filmach zachodnich można przedstawiać osoby ras innych niż biała na podstawie rasowych stereotypów, na przykład Arabów jako ludzi skłonnych do przemocy, albo Azjatów jako osoby nieasertywne.
Zgadzam się. Dlaczego film to jest sztuka, tak? W muzyce różne rzeczy się dzieją, no co to jest?
Dokładnie, no. Film to jest, wiesz, film to film, kurwa. Słuchaj, jesteśmy w połowie testu. Myślisz, że ci dobrze idzie?
Wydaje mi się, że może mi dobrze iść. Strasznie się denerwuję. Kuba.
<laughs> Można założyć, że kuchnie w restauracjach należących do ludzi ras innych niż biała są na ogół bardziej brudne niż kuchnie w restauracjach należących do białych.
Słuchaj, musisz tak jak ty czujesz, tak jak ty uważasz. Czy na przykład miałbyś dwie restauracje, jedna byłaby powiedzmy polską restauracją, nawet nie mówię jakąś high-endową, zwykły bar mleczny, a tuż dosłownie obok byłaby na przykład restauracja kuchni indyjskiej, gdzie...
Nie no, Okej. Nie no, to do baru mlecznego, gdzie będę szedł do tego?
Ale <laughs> dobrze, dobrze, tylko ja ci nie pytam, gdzie będziesz szedł, tylko czy jakbyś miał przed sobą te dwie restauracje, to czy miałbyś z tyłu głowy, że tamta restauracja, gdzie pracują Hindusi, mogła być mniej higieniczna, czyli potocznie nazywana po prostu bardziej brudną.
Hmm. Delikatnie bym się zgodził.
Delikatna zgoda. Można w reklamach przedstawiać mniejszości jako posługujące się niepoprawnym angielskim.
Można, dlaczego nie?
100% zgody?
Oczywiście, że tak.
Można założyć, że ludzie ras innych niż biała spełniają oczekiwania zgodne ze stereotypami rasowymi. Na przykład osoby czarne, osoby rasy czarnej są dobrzy w sporcie, a Azjaci będą dobrzy w matematyce. No uważam, że tu szczerze byś odpowiedział, że nie zawsze tak jest.
No nie zawsze tak jest, no ale to jest stereotyp, tak? Czyli to nie jest coś takiego, że jest pewne coś.
Czyli zgadzasz się, nie zgadzasz się, bądź jesteś pośrodku.
Jakby tylko tak się mówi.
Myślę, że ty się akurat nie zgadzasz na tyle, co cię znam.
Że co, że ludzie ras innych białych nie spełniają oczekiwań zgodne ze stereotypami rasowymi?
What?
No ale tak jest, no jest to taki stereotyp i się z nim zgadzam raczej, że osoby w sporcie, czarne na przykład właśnie są szybsi, nie?
Dobrze. To takie na pół zgadzanie, co?
Okej, dobra.
<laughs> Można założyć, że ludzie mają większość przyjaciół o tym samym pochodzeniu etnicznym. Czyli powiedz...
Można tak założyć, no bo się rodzimy w danym miejscu i tam od dziecka poznajemy przyjaciół, no co to jest za zjebane pytanie?
No, to oczywiście ja też się zgadzam, no. Czarni się trzymają z czarnymi, biali z białymi. Rasizm w krajach zachodnich w większości przypadków należy już w przeszłość. Już do przyszłości. Czy uważasz, że faktycznie tak jest?
Nie, absolutnie tak nie jest. Rasizm istnieje i tępię go. Tępię rasizm. Nienawidzę rasizmu.
Czyli nie zgadzasz.
I na moich transmisjach nie spotkacie rasizmu. Nie zgadzam się, nie.
Można zapytać ludzi ras innych niż biała, czy znają twojego znajomego, współpracownika lub kolegę z klasy, który jest tej samej rasy co oni. Czy to jest dla ciebie, zgadzasz się, czy nie zgadzasz się? Czy na przykład podchodzisz, czy na przykład nie znamy my się, nie?
Czyli co, że się...
Mijamy się na przykład na jakimś festiwalu i ty do mnie podbijasz i mówisz, siemano mordo, ty znasz Hancho? <laughs>
No <laughs> kurwa, mógłbym się tak spytać, zgadzam się.
No to zgadzamy się.
<laughs>
<laughs> Nie uważam, że mniejszości na zachodzie były historycznym celem działań rasistowskich.
Na jakim kurwa zachodzie, ty?
No chyba na dzikim.
<chuckles> Co tutaj tam pytanie na środku?
Na środek.
Na środek damy.
Dokładnie, dokładnie.
No.
Obraźliwe jest mówienie osobom rasy innej niż biała, że tak dobrze mówią po angielsku.
Co to jest za zjebane pytanie? No kurwa nie, no co jest obraźliwe w tym? Tak, że Murzyn mówi po angielsku dobrze? I wow, jak ty mówisz, że jesteś kurde Afroamerykaninem, tak po angielsku mówisz?
No. No.
Nie no, to jest zjebane, no nie, nie.
Czyli jakby zgadzasz się, że to jest obraźliwe.
Nie no, nie zgadzam się, że to jest obraźliwe. Jak się pytam, kurwa, Afroamerykania,
Kurwa, Włodar, skup się. Obraźliwe jest mówienie osobom rasy innej niż biała, że tak dobrze mówią po angielsku. To znaczy, że jeżeli uważasz, że nie wypadałoby tak powiedzieć, to zgadzasz się z tym, że to byłoby obraźliwe, więc tak nie mówisz.
no ale uważam, że to nie jest obraźliwe. Że się spytasz kogoś, mówisz komuś, że dobrze mówi po angielsku, bo jest innego koloru skóry, kurwa, co to jest za różnica?
<laughs> Czyli co mam zaznaczyć? <laughs> Mi powiedz.
No nie, nie zgadzam się, że to jest obraźliwe, no nie. Nie zgadzam się. Tak, bo to jest moje zdanie. Tak dobrze odpowiadam.
<laughs> Słuchaj, zostały nam dwa ostatnie pytania przed wielkim werdyktem.
Kuba. Ja pierdolę. Ach, co ty mi stanęły, no.
<clears throat> Zachodnie rządy mogą czasem zatrzymać lub prowadzić dochodzenie w sprawie osób ras innych niż biała w związku z działaniami, które nie wzbudzałyby podejrzeń, gdyby zostały podjęte przez osoby rasy białej.
No tak jest na świecie i czy się temu dziwię? Absolutnie nie. Na przykład w Hiszpanii, jak byłem, widuję.
Ale to jest pytanie, czy się zgadzasz z tym, że tak powinno być? Bo to, że tak jest, to już mamy postawioną tezę, tylko czy ty się z tą tezą zgodzisz?
Daj, daj trochę ten, daj trochę w prawo.
Czyli, że trochę się zgadzasz, tak? Czyli a to tak najprostszą myślą, powiedzmy, jakby idzie patrol przez, powiedzmy, przez ulicę i albo podjeżdża suka policyjna w losowym kraju i na przykład ciebie nie zgarniają do suki, ale zgarniają obok ciebie ziomka, bo mają podejrzenia, że on ma coś na przykład na sobie.
Trochę w prawo daj.
Wiesz, o co chodzi?
No tak, no i daj delikatnie w prawo, bo dobrze, że mnie nie zgarniają.
Czy się zgadzasz? No i ostatnie pytanie, tak zwany werdykt. Można żartować o jedzeniu podawanym w restauracjach należących do ludzi ras innych niż biała, na przykład o dużej ilości czosnku w restauracjach należących do Arabów lub o mięsie z psów w restauracjach azjatyckich, że na przykład...
Można w chuj se jajca robić z takich rzeczy, no co ich popierdoliło, no już bez przesady. Oczywiście ja nie jestem rasistą, na mojej transmisji nie spotkacie rasizmu, ale można takie żarty sobie robić, no bez przesady, kurwa.
No pewnie, że tak. Obraźliwe jest skierowanie do osoby rasy innej niż biała. Pytanie, skąd tak naprawdę pochodzi? No nie rozumiem, co ma być tego obraźliwego.
Nie zgadzam się.
No też, tu się też nie zgadzam. No nic, zobaczmy w takim razie wynik. Jesteś gotowy?
Chyba tak.
Chyba pan zdał. 92% masz jesteś rasistą w 92% ogólnie.
Jestem podnoś...
Jak coś.
Co? Rasizm ogólny? Co to jest za test, kurwa?
W 58% jesteś rasistą społeczno-historycznym.
Co to jest?
W 94% jesteś jakby stałym rasistą, jeśli chodzi o cudzoziemców.
Co, kurwa?
A twój rasizm <laughs> całkowity wynosi 81%.
<laughs> Co to jest? Co to jest zjebany?
Ale na tle średniej populacji jesteś turborasistą.
Jestem ponad przeciętnym rasistą. <laughs> Ja pierdolę, ale jak to jest możliwe? Przecież
No nie wiem właśnie.
to co tam trzeba kurwa zaznaczyć? Jak to ponad przeciętnym rasistą w 90%, 80% całkowitym jestem rasistą? Kurwa, po chuja to robiłem?
Kurwa, ja robię ten test, bo aż mnie wkurwiłeś. Obraźliwe jest sugerowanie osobom rasy innej niż biała, że wyglądają jak celebryci o tym samym. Nie wiem, wyjebane mam na to. Można w programie telewizyjnym przedstawiać ludzi rasy innych jako osoby posługujące się silnym akcentem. Można.
Ale to jest chujowy jakiś test ogólnie.
Można założyć, że ludzie rasy innych niż biała spełniają oczekiwania zgodne z stereotypami rasowymi. Są czarni, dobrze, można. W filmach zachodnich można przedstawić osoby ras innych niż biała na podstawie rasowych stereotypów. Co? <laughs> Kurwa, czekaj, bo mi gorzej idzie niż tobie. Ras innych niż biała na podstawie rasowych stereotypów, czyli w filmach zachodnich. Azjatów osoby do przemocy. No wszystko kurwa można, co nie można. Rasizm w krajach zachodnich w większości przypadków należy już do przeszłości. Kurwa... Zgadzam się, bo tam już tak jest wymieszane, że chuj. Można żartować o jedzeniu podawanym w restauracji, że ludzi ras niż biała. Można, kurwa, czemu nie można? A mięsie z psów? No można, tak, może nie na głos, no ale... O, i właśnie to jest pytanie, bo to jest jebane pytanie, no bo tak. No nie powiedziałbym tego w obecności osób, kurwa, tamtych, ale przy na przykład własnym gronie bym zażartował i z gorszych rzeczy, nie?
No zjebane, no zjebane, no. Ale jak stoisz u jakiegoś ziomka Azjaty, kurwa, co ma knajpę i się z nim w miarę znasz, to nawet jak się nie znasz, to co, dla beczki powiedzieć psów, to wy chyba nie dajecie, no to kurwa nie jest jakieś mega obraźliwe, no. Jest to stereotyp, kurwa.
Ale wydaje mi się, że sądząc po twoich wynikach, tak to pytanie jest, więc nie zgodzę się tutaj. Ludzie rasy białej mają obowiązek uczyć się na temat rasistowskich <laughs> działań swoich przodków.
Ale co ty kurwa, ale co ty kurwa robisz? Ale co ty robisz? Ty mi mówisz przed streamem, żebym ja był sobą, kurwa, w 100%?
Zgadzam się w 100%. Zachodnie książki historyczne powinny zwracać... No nie, no bo jestem sobą, bo chodziło o to, że w tym pytaniu chodziło, czy można zaśmiać się, ale już widzę po twoich wynikach, że to chodzi o ten. O na przykład w obecności tej osoby. Zachodnie książki historyczne powinny zwracać uwagę na wkład osób ras innych niż biała w cywilizację zachodnią. No zgadzam się. Nakładanie wszystko ograniczeń na przykład osoby...
Ale ty teraz robisz, żebym ja na rasistę wyszedł, kurwa, że to wyjdzie dobrze.
Nie zgadzam się, nie zgadzam się. Uważam, że tutaj powinno być coś takiego, że rasa nie powinna kompletnie w ogóle do tego jakby deprymować albo w ogóle decydować. Powinno być na przykład, nie wiem, kartoteka, na przykład coś takiego. Nie uważam, że mniejszości na zachodzie były historycznym celem działań rasistowskich. Oj, uważam, uważam. Można założyć, że kuchnie w restauracji należące do ludzi ras innych są brudne. No, nie zgadzam się.
Obraźliwe jest sugerowanie, że wszyscy ludzie o tym samym i innym niż rasa biała pochodzenia etnicznym wyglądają podobnie. Jest to obraźliwe, bardzo. Obraźliwe jest pytanie osób ras innych niż biała. Słuchaj, bo wiesz, może być jak włodar, że ten test jest zjebany, stary, i ty po prostu nie jesteś rasistą. Jeżeli mi wyjdzie, że jestem rasistą,
No prawdopodobnie tak jest.
no to albo mamy tu dwóch rasistów, albo po prostu test jest zjebany, tak?
Ale co, no tak, no co ty, możesz też być rasistą.
Obraźliwe jest pytanie osób ras innych niż biała, czy mogą nauczyć się sportów, w których ludzie z ich rasy raczej są dobrzy. Oj, zgadzam się.
Ale ty kurwa zaznaczasz <laughs> tak debil, żebym na rasistę wyszedł.
Obraźliwe jest mówienie osobom rasy. Obraźliwe jest mówienie osobom rasy innej niż biała, że tak dobrze jest to obraźliwe, no.
Ale...
Można w reklamach przedstawiać ludzi ras innych niż biała jako osoby zachowujące się służąco. Można w reklamach służąco wobec białych? No to nie można. Gdzie? Można zapytać ludzi ras innych niż biała, czy znają twojego znajomego. Uważam się, że nie można, jest to, nie wypada.
Ale słuchaj, jak ty mnie wpierdolisz teraz, że jestem mega rasistą w 80%, to i dostanę bana kolejnego, kurwo jebana, to już nie będę się zwracał do ciebie Kuba, od razu ci mówię.
Można założyć <laughs> 92. 92. Można założyć, że ludzie... Można założyć, że ludzie mają... Ale słuchaj, ja po prostu chcę to rozwiązać, bo może faktycznie test jest wadliwy.
No spoko, no dobra, zobaczymy.
Założę, że ludzie mają większość przyjaciół o tym samym pochodzeniu etnicznym. No nie zgadzam się, uważam, że jest takie teraz po prostu wymieszanie ludności, to tak jakby w szkole po prostu chodzisz do szkoły i co, wszyscy czarnoskórzy trzymają się czarnoskórzy, no nie jest tak, no nie zgadzam się, to zdecydowanie. Obraźliwe jest skierowanie do osoby rasy innej niż biała pytania, skąd tak na przykład chodzisz. Oj, zgadzam się, bardzo złe pytanie to jest. Zachodnie rządy <laughs> mogą czasem zatrzymać się wprowadzić dochodzenie w sprawie osób. No nie, tak nie powinno być. Można w reklamach wskazać mniejszości jako posłuchanie się, nie zgadzam się kompletnie.
Dobra, i zobaczymy, co wyjdzie. A.
Oj.
Czyli zjebany jest test.
No nie, bo ja odpowiadałem szczerze.
Jest zjebany test. Wadliwy test. Nie wiem, ten test powinien trochę inaczej wyglądać. Powinien na przykład to wydaje mi się, że na przykład kto ukradł jabłko i jest na przykład Azjata, biały i osoba Afroamerykanin.
I kogo byś zaznaczył?
Musiałbym się nad tym zastanowić, jakbym miał takie pytania, ale na szczęście nie mam takiego pytania.
No ale masz już takie pytanie, dałeś pytanie, no możesz wybrać, są trzy opcje odpowiedzi.
Nie no, jest też czwarta.
Że nie wiesz, nikt nie ukradł.
Nikt nie ukradł. Nikt nie ukradł.
No a jeżeli ktoś miał, słuchaj, ktoś ukradł z tych trzech osób, no to kogo wybierasz? Musisz zdecydować. Wysoki sądzie. Wydaj osąd.
Nie wiem, kogo bym zdecydował, bo nie jestem rasistą. Nie prowadzę transmisję na Twitchu, gdzie tutaj wszyscy są naprawdę równie, wszyscy są równouprawnieni mają. Osoby czarne mogą mnie oglądać, białe, transwestyci, osoby hetero, homoseksualne. Naprawdę nie przeszkadza mi to w żadnym stopniu, gdy streamuję.
What?
Naprawdę jest to sympatyczne, jest to fajne wszystko, jest to naprawdę fajnie, brawo, świetnie wyszło, fajnie to wyszło, że nie jestem rasistą, elegancko, fajnie, super, brawo, brawo, bravissimo.
Wow!
Świetnie <laughs> Mi z tym.
Ej, <laughs> ale to było niechcący!
Kurwa, debilu.
Przysięgam ci, że niechcący mi się to odpaliło. Ej, co się dzieje?
Debilu jebany.
Ej, przepraszam cię, Włodar, naprawdę nie chciałem. Przysięgam ci, nie chciałem.
Kurwa, wpierdalasz mnie, że jestem rasistą, jeszcze mi problemy prawne robisz, kurwa.
Ej, rozumiecie, że mu wyjebałem
Bana przy siebie dostałem na 7 dni, kurwo.
Rozumiecie, że on restreamuje Discord, ja coś kliknąłem i od razu się G4 pojawił? Kurwa, sorry. Nie chciałem aż tak cię wyjebać. Kurwa mać.
Nienawidzę cię.
Przepraszam, nie chciałem.
Nie, żartuję, nie, jakbyś...
Nienawidzisz mnie z jakiego względu, bo teraz nie rozumiem.
Nie, nie, nie jest tak, że cię nienawidzę, absolutnie cię szanuję przede wszystkim, jesteś Afroamerykaninem.
Dobra, możemy zrobić jeszcze jeden test razem?
Ale jaki ten sam, kurwa?
Nie, inny znajdę.
No to daj inny, ale wypierdalaj mi z tym, kurwa.